Cześć przyjaciele! Jednym z popularnych silników benzynowych jest pierwsza 4 TSI. Trzecia Octavia korzysta ze swojej poprawionej wersji EA211. Zamiast łańcucha rozrządu montowany jest tutaj pasek zębaty. Silnik nie sprawia na razie większych problemów, a zużycie oleju mieści się w rozsądnych granicach. Nie słyszeliśmy też nic o złożach węgla. Jednak wielu właścicieli musi radzić sobie z awariami turbodoładowania. Problemem jest siłownik turbiny, który się zacina. Do września 2014 roku był on zintegrowany z turbosprężarką, więc do wymiany był cały zespół. Wtedy stała się możliwa wymiana siłownika oddzielnie od turbiny. Niezawodność silnika pierwszego 2 TSI również została oceniona dobrze. To prawda, że U200B, U200B jego moc wyraźnie nie wystarcza dla tak dużego samochodu. Najmocniejsze pierwsze 8 i drugie 0 TFSI to ten sam EA888 z napędem łańcucha rozrządu. Na szczęście z napędem rozrządu nie ma już problemów, a kwestia zużycia oleju nie jest już tak paląca jak wcześniej. Nowy wolnossący 1,6 litra, teraz z napędem łańcucha rozrządu, czasami rozczarowuje przy przebiegu 100 tysięcy km dość głośną pracą pompy paliwa lub przesuwnika fazowego. Termostat jest częstym problemem w samochodach z silnikami benzynowymi. Jego nieprawidłowe działanie może prowadzić do przegrzania, a czasami przegrzania silnika. Może zawieść po od 10 do 20 km. Po od 50 do 100 km pompa może również ulec awarii. Pierwszy 6 TDI CR zastąpił pierwszy 9 TDI. W wersji podstawowej młody silnik ma taką samą moc i moment obrotowy jak stary silnik. Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów. Ale pierwszy 6 TDI pali mniej, około 5,5 litra, 100 km. Nawet przy pełnym obciążeniu spala około 6,5 litra, 100 km. Typowym problemem małego silnika diesla jest przedwczesna awaria pompy wodnej. Innym częstym problemem jest awaria czujnika powietrza doładowującego. Niemniej dobry jest drugi 0 TDI CR, 150 lub 184 km. Jego główną słabością jest napinacz paska rozrządu, który nie jest w stanie wytrzymać przydzielonych mu 200 tysięcy km. Należy go wymienić bliżej 150 tysięcy kilometrów. Najdroższe usterki dotyczą skrzyń biegów. Następuje na przykład przedwczesne zużycie łożysk w ręcznych skrzyniach biegów. W tym przypadku pojawia się charakterystyczny dźwięk. Osławiona DSG nie uwolniła właścicieli od zmartwień. Chociaż warto przyznać, że odsetek awarii spadł. Najgorsze opinie zbiera DSG 7 DQ200 z suchym sprzęgłem.
Po od 150 do 200 km naprawy są praktycznie nieuniknione. Istnieją jednak również pozytywne przykłady z bezproblemowym przebiegiem przekraczającym 350 tysięcy km. Najczęściej trzeba wymienić sprzęgło i łożysko oporowe, rzadziej mechatronikę. Warto zauważyć, że do 2014 roku gwarancja na robota wynosiła 5 lat, a następnie została skrócona do 2 lat. Dużo trwalsza okazała się DSG-6 DQ250 ze sprzęgłem w kąpieli olejowej. Stosowany jest wyłącznie w połączeniu z 2-litrowym turbodiezlem. DSG-7 z mokrym sprzęgłem przeznaczona jest wyłącznie do wersji RS z silnikiem benzynowym o mocy 245 km. Hydromechaniczna automatyczna skrzynia biegów trafiła do wolnossącego silnika o pojemności 1,6 litra. Póki co nie zgłosił żadnych skarg. Uniwersalna platforma umożliwiła nie tylko zwiększenie rozstawu osi, ale także zastosowanie różnych typów zawieszeń. W zależności od wersji silnika w Octavii z tyłu montowana jest belka skrętna lub układ dźwigni. Konstrukcja wielowahaczowa jest stosowana w najmocniejszych modyfikacjach pierwszej 8 TSI i drugie 0 TSI, RS, a także w obecności układu napędu na wszystkie koła. Zawieszenie ma przyzwoitą żywotność, ale często przeszkadza w uderzeniach, szczególnie z tyłu w wersjach z belką. Możesz pozbyć się hałasu, zastępując standardowe amortyzatory analogowymi. Pukanie w przód z reguły występuje z powodu banalnego zużycia rozpórek stabilizatora i tulei. Pierwsi klienci napotkali awarie elektryczne. W większości przypadków udało się pozbyć dolegliwości poprzez aktualizację oprogramowania. Były też problemy z elektrycznymi szybami. Po wymianie przełącznika problem nie powrócił. W samochodach wyposażonych w ksenon czasami zawodzą spryskiwacze reflektorów. Z powodu uszkodzenia sprężyny wtryskiwacz pozostaje w pozycji otwartej. Usługa polega na całkowitej wymianie atomizera. Kolejną chorobą wieku dziecięcego jest samoistne obniżenie oparcia fotela kierowcy z mechaniczną regulacją pozycji. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym.